Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Dzisiaj postanowiłam, że będzie to taki typowy vlog zakupowy, a to dlatego, że ostatnio zebrało mi się kilka rzeczy, które wpadło w moje łapki. No i Wam tutaj pokażę. Co prawda jest tutaj kilka produktów typowo świątecznych, zimowych i dlatego postanowiłam Wam już przy okazji tu moich zakupów z Home and You, które ostatnio zrobiłam, pokazać Wam właśnie i te typowo zimowe, bo jak przyjdzie co do czego, to tych rzeczy może już nie być na półkach, więc ja zdecydowałam się kupić je już teraz. Nie ma tego wiele, bo takie typowo świąteczne są tylko tutaj widzę na stole cztery. A może i Wy się zainspirujecie moimi zakupami, coś Wam się spodoba i zapragniecie to mieć. Więc jeżeli tak jest, to zapraszam na chwilę oddechu i zobaczcie, co tam Iwona ostatnio kupiła i na co wydała pieniądze. Zaczniemy sobie od Home and You. Ja już wspominałam Wam w poprzednim vlogu, że tam zamówienie zrobiłam głównie ze względu na wyprzedaż pościeli. Na jeden wzór, który mi się akurat spodobał i pościel była przeceniona bodajże ze stu siedemdziesięciu złotych na sto trzydzieści, więc już nie czekałam na lepszą okazję, tylko zdecydowałam się ją kupić. I tą pościelą jest pościel z mikrofibry. Ja Wam powiem, że do tej pory, może od tej strony będzie widać bardziej ten wzór. Do tej pory kupowałam pościele tylko bawełniane i satynowe właśnie z Home and You. Teraz trafiłam na pościel z mikrofibry, ale spodobał mi się ten kolor, więc stwierdziłam, że ją wypróbuję, jak będzie się prać i jak będzie się mieć. Spodobała mi się właśnie ta grafika głównie, taka kwiatowa, no i kolor, tło tej pościeli, taki pudrowy róż. Może z tej strony Wam pokażę. Jest to pościel w rozmiarze sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów.
No i ma dwie poszewki. Jest to pościel z delikatnych mikrowłókien i tkanina ta posiada właściwości antyalergiczne podobno. Nie wiem, taka przyjemna jest w dotyku, mięciutka, więc myślę, że będzie fajna. Jeszcze tu pokażę Wam bliżej, jaki jest to dokładnie wzór. Mam nadzieję, że wyostrzyło wszystko. No i tu jeszcze, a zresztą ja Wam rozerwę to i pokażę dokładnie kawałek tego wzoru na tej pościeli. O, coś takiego. Jaki Iwona mogłaby inny motyw wymyśleć, jak nie motyw roślin? <laughs> Ja jak nie jakieś ptaśki, to właśnie decyduję się na taką grafikę roślinną. I to by była ta pościel. Tak jak mówię, zapłaciłam za nią sto trzydzieści złotych z wyprzedaży. No jeszcze trafił mi się koc sto pięćdziesiąt na dwieście. I wygląda on tak. Jest takim jasno niebieskim, wpadającym w szary kolorze. Taki lekki wzorek ma po sobie, ale taki bardzo delikatny. Ten koc był przeceniony na sześćdziesiąt złotych, więc nawet się nie zastanawiałam. Ja tutaj sobie lubię podłożyć na naszej kanapie w dużym pokoju, żeby się tak materiał oryginalny nie wycierał. Właśnie taki kocyk, a ten wpasował się idealnie w mój guścik. <laughs> Kolejnymi dwoma rzeczami, które również zakupiłam w Home and You, są osłonki. Zdecydowałam się na kupienie osłonek w takim samym wzorze i w takim samym kolorze. Identyczne są. Sztuka kosztowała trzydzieści złotych. No a ten wzór y, chyba jest już Wam dosyć dobrze znany, bo przed chwilą pokazywałam Wam podobny na kocu, który kupiłam. A i osłonka, którą kupowałam w Tedi, wygląda zupełnie podobnie. I dla porównania zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tą w Tedi kupiłam za dwadzieścia pięć złotych. Ja Wam mówiłam o tych takich perełkach, koralikach po długości doniczki. I tu jest zupełnie podobny motyw. <laughs> Z tym, że ta doniczka z Home and You jest troszkę większa i ma troszkę większą średnicę. Bardzo podoba mi się ta osłonka, szczególnie właśnie ten delikatny wzorek na niej, więc dlatego kupiłam od razu dwie sztuki. Te osłonki dostępne są również w kolorze czarnym, Wam podpowiem, więc jeżeli macie ochotę na fajne osłonki w fajnej cenie, bo w porównaniu z Tedim, tak jak mówię, wtedy kosztowała dwadzieścia pięć złotych, a na Home and You trzydzieści, więc cena nie jest jakaś ekstra wygórowana na tym Home and You. Naprawdę doniczki są bardzo ładne.
No i jeszcze na Home and You kupiłam dwa produkty świąteczne. No i co Iwona mogła sobie wybrać na stronie, jak przeglądała kolekcję bożonarodzeniową? Otóż wybrałam dwa kubeczki. Jak żeby inaczej, jakby Iwona nie miała kubków w domu. <laughs> Co jak co, ale ja nie mogę sobie odmówić przyjemności picia kawy czy herbaty w różniastych kubkach. Nie byłabym sobą, gdybym również i z najnowszej kolekcji czegoś dla siebie nie wyhaczyła. I pierwszy kubeczek wygląda tak. A cena jest naprawdę fajna, bo sztuka, ja kupiłam dwa takie same kubeczki w takim samym kształcie, takiej samej wielkości, tylko z innym wzorem. Zaraz Wam pokażę drugi wzór. No i sztuka była zaledwie za dwadzieścia złotych, więc na taki kubeczek mogłam sobie pozwolić, na takie dwa kubeczki. <laughs> Tylko tak patrzę, lukam, czy jest tutaj pojemność. Tak, jest pojemność. Kubeczek całkiem spory, bo ma czterysta pięćdziesiąt mililitrów, więc prawie półlitrowy. Taki w sam raz na sporą kawkę. I drugi kubek z tej samej serii, tylko w innym wzorze, z napisem Merry Christmas. I w takie domki. I drzewka. Takie dwa kubeczki wpadły do mojej półeczki. Na razie będą siedzieć w półeczce w kuchni typowo świątecznej. Tam mam wszystkie kubki z motywem zimowym. No a w swoim czasie przyjdzie czas, że zacznę z nich pić. Pewnie w grudniu dopiero. Ale niech będą, bo później znowu znikną ze strony i będę żałować, że ich nie kupiłam. Skoro już mowa o świątecznych produktach, to w tygodniu byłam i w Tedi. Już nie pamiętam po co. A, za kurtką byłam. Bo wiecie co, kupiłam sobie kurtkę w Kiku. Przejeździłam jakoś ostatnio, byliśmy też w Pogorii w galerii. Ja nie cierpię robić zakupów dla siebie ubraniowych w galeriach handlowych. Ja wolę po prostu poszperać w internecie i tam widzę więcej rzeczy dla siebie, niż jakbym musiała szperać między półkami sklepowymi. Ja nie potrafię dla siebie kupować ciuchów w sklepach stacjonarnych. Niestety mój sklep Orsay przestał działać na rynku polskim, zamknęli i sklep internetowy, więc już nie mam wypróbowanego rozmiaru. W tym sklepie brałam wszystkie ubrania w ciemno, bo teraz nie miałam wyboru i musiałam podjechać do naszej galerii, żeby przymierzyć kurtkę jednak. Z rozmiarami jest teraz jednak w sieciówkach bardzo różniaście. No i wróciłam z galerii z niczym. Byłam w Reserved i takich tam i nic dla siebie wyhaczyłam.
A dzień wcześniej, tak, to było wtedy, kiedy pokazywałam Wam właśnie osłonki, e, między innymi tą Steady i tam jeszcze dokupywałam osłonki z Pepco. No to właśnie wtedy byłam i w Kiku i lukałam, co tam mają. No i wyhaczyłam jedną kurteczkę, która mi się spodobała, e, ale był tylko jeden, jedyny e, mój rozmiar <laughs> i ten kolor. Więc w następnego dnia, jak już przejechałam po tej galerii naszej i nic dla siebie nie upatrzyłam, to stwierdziłam, że jednak jadę do tego Kika i kupuję tą kurtkę, póki jeszcze jest. Kupiłam kurtkę, zdecydowałam się w sumie na dwie kurtki, jedną dłuższą, taką w formie płaszczyka i drugą krótszą, w której się spodobała mężuśkowi. Więc w sumie mam dwie kurtki teraz, plus taki, że jak patrzyłam ceny właśnie w galerii, to kurtki tak od dwustu pięćdziesięciu idą wzwyż, a nic takiego, co rzeczywiście bym chciała mieć i co wpadłoby mi w oko, nie widziałam. A tu kupiłam kurtki w Kiku, sto dwadzieścia złotych za sztukę, za dwieście czterdzieści złotych to ja mam dwie kurtki i choćbym pochodziła, nie wiem, sezon albo dwa sezony, to przynajmniej mam kurtki na zmianę, coś innego w innym kolorze, a nie ciągle w jednym i tym samym za, dajmy na to, dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie o kurtkach dzisiaj miała być mowa, tylko właśnie wtedy podjechałam po tą kurtkę do Kika. No i tam wcześniej, jak chodziłam za osłonkami, upatrzyłam sobie dwa pojemniki i mówię, też nie będę czekać, ryzykować, czy one znikną z półek. I wtedy pierwszy pojemniczek kupiłam sobie taki. Ile ja za niego dałam? Czy tutaj jest gdzieś cena jeszcze? Tak. Dałam za niego trzydzieści złotych. Jest to taki otwierany pojemniczek na zasawkę z takim wieczkiem. Tak się fajnie zasysa. <laughs> I ma, ma bardzo fajny motyw takiego zimowego skrzata. To nie jest taki typowo y, bożonarodzeniowy pojemnik, a taki, powiedziałabym, raczej y, zimowy. Co prawda jest motyw i choinki, ale nie szkodzi. I jeszcze drugi pojemniczek kupiłam, taki kuchenny, z myślą o kuchni. I jest to kolejny skrzat, również z Tediego. Również kosztował trzydzieści złotych, tylko jeszcze spojrzę, czy jest pojemność. Tak, ten ma pojemność pięćset pięćdziesiąt mililitrów. Taki z otwieraną czapusią, zostaje tylko nosek. A jeszcze spojrzę na drugim pojemniku, czy jest podana pojemność tego drugiego. Już Wam powiem. O, jest. Ten jest troszkę większy, ma większą pojemność, bo ma sześćset pięćdziesiąt mililitrów. A ten pięćset mówiłam? Patrzcie, skleroza, już nie pamiętam, co do Was mówiłam. Nie, pięćset pięćdziesiąt jest troszkę większy. Czyli takie dwa pojemniczki świąteczne mam z podobnym motywem.
W takim skrzatowym klimacie. I ja te pojemniczki kupiłam sobie z myślą o tym, że po prostu do jednego wsypę kawkę, a do drugiego herbatę. Tak jak teraz mam obecnie w kuchni pojemnik z dyniami i z sówką, gdzie też jest herbata i kawa wsypana. Tak, w okresie zimowym przez grudzień, styczeń i luty kawkę i herbatkę będę miała w takich dwóch pojemnikach, które będą leżeć na blacie u mnie w kuchni. Kto ogląda vlogi, ten wie, jaka miejscówka jest dla nich zarezerwowana. To by były zakupy z Tedi. Co Wam jeszcze tu przyszłam pokazać? A mianowicie, o, skoro już o takich gadżetach mowa, to jeszcze sobie możecie luknąć na broszkę. Iwona wpadła na pewien genialny pomysł. Już o ciuchach Wam dzisiaj wspominałam, o tych kurtkach, no to pociągnę trochę temat i powiem Wam, dlaczego tą broszkę kupiłam. Kupiłam taką maleńką, nie wiem ile ona ma, trzy szerokości centymetry, cztery długości, w kształcie takiego ptaśka, jaskółeczka. Do czego ona mi jest potrzebna? Otóż, jak pakowałam ostatnio moje letnie ciuchy, to stwierdziłam, że mam kilka takich bluzki głównie, które są szyte w takim stylu kopertowym na tak zwaną zakładkę. O, w ten sposób. <laughs> No wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie tutaj, w tym miejscu są te bluzki tak uszyte, że ten materiał mi się tu rozchodzi niefajnie. I doszłam do wniosku, że kupię taką broszkę w takim pstrokatym stylu, ale ten wzór będzie mi pasował do moich <laughs> kolorów bluzek, tych, które mam do ujarzmienia, i stwierdziłam właśnie, że w ten sposób zepnę tutaj troszkę, przypnę i ujarzmię ten rozchodzący się ewentualnie mi materiał. I jeszcze mam Wam do pokazania dwie rośliny. Ja już o jednej z nich mówiłam Wam, że mam na mojej chciej liście. Polowałam na nią na Allegro. Niestety aukcja zakończyła się, została wyprzedana ta roślina. No i teraz obecnie jest trudno dostępna. Chodzi mi o kolejną Sanseverię i mam tu na myśli Sanseverię Pulchra Kirki. Wygląda w ten sposób. To jest młodziutka sadzonka. Tu drugie są te Sansewerie, więc na razie starczy mi taki listek.
Spójrzcie, jak to wygląda. Ma takie mega rozłożyste liście, które są na brzegach mocno pofalowane. Na brzegach liściach ma taki margines w kolorze beżowo-brązowym. No pięknie wygląda. Jej wzór na blaszce liściowej wcale nie jest taki oczywisty. Jest mocno cętkowany i taki nieregularny ten wzorek ma. Zdecydowałam się na zakup, jak tylko pojawiła się na Allegro. Teraz niestety znowu nie jest dostępna, ale można sobie polować, bo ona co jakiś czas się pojawia na nowo. I kosztowała taka sadzoneczka trzydzieści pięć złotych. Tu jak widać wypuszcza nowy malutki liść. A tu po prostu wsadziłam ją osłonkę tą, którą ostatnio kupowałam w Pepco. Na razie tutaj stoi, ale to się wkrótce zmieni, jak będę roślinę przesadzać. I kolejną rośliną, a kupiłam ją tylko dlatego, mam przesyłkę Smart i tam muszę zrobić zakupy za czterdzieści pięć złotych. Do darmowej wysyłki brakowało mi dziesięć złotych, więc stwierdziłam, że jeszcze poszperam na stronie sprzedającego i wybiorę sobie jakąś roślinkę, bo lepiej kupić jakąś nową roślinę, niż ponosić koszty przesyłki. Iwona wyszperała taką oto miniaturkę za całe jedenaście złotych. I teraz sobie muszę luknąć do ściągi, jak to się nazywa. O, taka roślineczka i to jest Aichryson tortuosum. Ja Wam w tej chwili mówię nazwę, jak to się pisze, bo nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Taka maleńka. To jest taki sukulencik, który rośnie w kształcie drzewka bonsai. Na tych gałązkach pojawiają się takie rozetkowate, całkiem sympatyczne małe listeczka. Miniaturowe drzewko bonsai zdecydowałam się kupić. Ta roślinka rośnie niewielka, ma wysokość około dwudziestu centymetrów, więc niewiele miejsca na szczęście mi zajmie, a całkiem sympatyczne drzewko. Taka miniaturka w stylu właśnie bonsai. Mam jeszcze do pokazania rzecz, po którą pojechaliśmy do Leroy Merlin, stąd ta wstawka na samym początku filmiku. Ostatnio kupiłam kilka Sansevierii, sukulentów i mam zamiar zrobić jakąś kompozycję w donicy, w jednej donicy. Pojechałam zobaczyć, czy jest jakaś w miarę płytka donica, a żeby miała większą średnicę. No i udało mi się wyhaczyć taką, jest ona taka ciężka bardzo.
Okrągła. Nie wiem, czy tutaj jest, ile ma centymetrów średnicy. Nie, nie ma żadnej cenówki, nic z tych rzeczy, ale myślę, że około trzydziestu centymetrów to ona jednak tu średnicy ma. Z dziurką, jak widzicie, od spodu. I do tego kupiłam podstawkę. O, może tu będzie pisać? Nie. Podstawka ma dwadzieścia dwa centymetry, więc myślę, że średnica tej donicy spokojnie ma około trzydziestu centymetrów. I do tego taka podstawka. Był jeszcze w jaśniejszym kolorze, takim ceglastym, takim bardziej wpadającym w beż, no ale mi tutaj do dużego pokoju zdecydowanie bardziej pasuje lekko szary kolor. I ta donica na półce była ostatnia, sobie wyobraźcie. Były jeszcze o mniejszej średnicy, tak przypuszczam właśnie, że około dwudziestu centymetrów. Ja chcę tutaj wsadzić kilka tych Sansevierii, żeby po prostu na parapetach zajmowały nieco mniej miejsca, więc kupiłam tą o średnicy większej. I mile rozczarowałam się przy kasie, bo na półce ta donica była za czterdzieści dwa złote, a podstawka kosztowała dwadzieścia dwa złote. Ja wiem, trochę sporo, ale mile rozczarowałam się przy kasie, jak wzięłam paragon do ręki, bo okazało się, że ta donica pewnie dlatego była ostatnia, bo ostatecznie zapłaciłam za nią dwadzieścia jeden złotych. Zrabatowała się połowa ceny i wychodzi na to, że teraz za donicę zapłaciłam mniej niż za podstawkę, bo podstawka była normalnie po dwadzieścia dwa złote. Spróbuję zrobić tutaj jakąś kompozycję, a jak coś mi się uda zrobić, wykombinować, to Wam pokażę, co ja tam znowu wymyśliłam w kolejnych vlogach. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moje ostatnie zakupy i o dzisiejszego vloga. Dziękuję Wam ślicznie za to, że byliście ze mną, że potowarzyszyliście mi w dzisiejszym dniu. Jeżeli macie ochotę, to możecie mi napisać, co Wam wpadło w oko z tych moich e, ostatnich zakupów, albo co Wam się nie podobało. Piszcie, co uważacie. Ja Wam już dzisiaj dziękuję, życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Papatki!